Dobra. Odcinek zaczyna się profesjonalnym wejściem do żabki. Jak zwykle. Dobra, nieważne. Zdecydowaliśmy się jednak, że wszyscy pojedziemy do Arturo.
Możesz
Dobra, to widzimy się w Arturo. Patrzcie, jaką ekipą lecimy do Arturo.
Let's go!
Let's go! Ogółem, jak już wspominałem w tym shortcie, content będzie rowerowy. I w sumie to... No, jedziemy na pump track, nie? No to za chwilę się widzimy. Jesteśmy teraz w Arturo. Ogółem idziemy kupić jakieś picie, nie? Jakieś picie idziemy kupić?
Jakieś picie idziemy kupić. No oczywiście, że
No nie, no dobra. To chodź, idziemy do kasy.
Do zobaczenia na pumpie już.
No, dobra. Do zobaczenia na pumpie.
Ej, przyniesiesz mi?
Dobra, przeniosę.
Później sobie nagramy jakieś
<laughs> Dobra. No. Idziemy na nasz pump track. Sprawdzamy, czy nic nie idzie. Nie ma. No to idziemy, nie? Lipton. Kurde. Lipton, kurde, gdzie będzie?
Lipton na środku.
Lipton na środek. Nie no, tutaj już dam może, co?
Na środek się przeniesiemy.
No dobra.
Poczekaj, ja ci przeniosę.
Dobra.
Nie było na pompie.
Dzięki.
Nie mogę pompować w ogóle.
Idziemy odłożyć rzeczy, przenosimy się tutaj na spocika. No jak? Ło. Ale się zesrałem, się tak ześlizgnąłem. Co, co?
Pomóż, kurwa.
Dobra, wezmę rower, bo jest cięższy.
Jakie jebane dziwki.
No, bez kitu.
Tutaj sobie połóżmy.
Co?
Tutaj sobie połóżmy.
No dobra, ja tam mam.
Nie ma dużo rowerów, żeby po prostu ten.
Hej, to nagrasz mnie, ja spróbuję stolik.
Spoko. Poczekaj, położę wszystkie rzeczy.
A no spoko, nie? Jakby co?
Tutaj mam, kurwa, w kieszeni słuchawki, pieniądze, no.
<laughs> No dobra, okej.
No właśnie.
Łe.